Jak dasz wszystkie, to ja to...
Ja pani dam 100 zł, bo tych potrzebuję akurat.
Aha.
No, to 100 zł.
A ja chcę wszystkie. Ja chcę.
No ja też chcę wszystkie. Siema, jestem Marek. Dzisiaj będę rozdawał Polakom pieniądze. Ale zanim jeszcze przejdziemy do filmu, chciałbym wam powiedzieć, że już wkrótce nasz kanał osiągnie próg 2 milionów subskrypcji. I tym samym pobijemy kolejny rekord najszybciej wbitych 2 milionów subskrypcji w historii polskiego YouTube'a. Więc jeżeli jeszcze ty nie subskrybujesz naszego kanału, to tutaj znajduje się czerwony przycisk. Wystarczy, że ten czerwony przycisk klikniesz tam na dole. I tym samym dołączysz do najbardziej prestiżowego kanału w Polsce oraz przyczynisz się do pobicia tego rekordu. Teraz przejdźmy już do filmu. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry. Przyjąłby pani ode mnie 100 zł? Musi pani ode mnie wziąć te 100 zł, bo ja mam za dużo pieniędzy w portfelu.
Nie. No niech pan przestanie, ja dziękuję.
Proszę, 100 zł.
Nie.
100 zł pani ode mnie weźmie, proszę, bo ja mam za dużo pieniędzy w portfelu.
Nie.
Niedługo są święta.
No i dobrze, że pan ma, to pan se zostawi na coś, na coś.
Ale po co mi te pieniądze? Ja wolę dawać.
Nie, nie, proszę pana, ja nie mogę, mi sumienie nie pozwala od pana pieniędzy.
No proszę pani. No mi też nie pozwala, żeby mieć tyle pieniędzy. Proszę pani, 100 zł by pani wzięła, niedługo są święta, zrobi pani komuś prezent albo sobie pani prezent zrobi.
Pan ma. Nie. No i dobrze, to pan, a pan też dziewczynie może zrobić swojej.
No ja mam też za dużo dziewczyn. No musi mi pani zrozumieć.
A skąd pan ma tyle pieniędzy?
No z bankomatu.
O, no to ładnie. Nie, ja dziękuję, niech pan sobie zużyje.
No dobrze.
Są wakacje, wszystko, proszę.
Przepraszam panią, bo ja mam ogólnie taki problem i zarazem prośbę, bo ja mam tutaj po prostu wypchany portfel i jedna setka mi się akurat nie mieści.
No.
No i?
No przyjąłby pani ją ode mnie?
W jakiej sprawie?
No po prostu, bo...
A ja nie potrzebuję twojej setki.
Ale chodzi o to, że mam po prostu cały portfel wypchany pieniędzmi i dlatego chciałem, żeby pani 100 zł przyjęła ode mnie.
<laughs> Włóż dalej. A nie.
Ale nie zmieści mi się.
Ale ja nie chcę twoich pieniędzy.
Wie pani, jaki to jest problem dla mnie?
Dla mnie żaden.
No to wzięłaby pani.
Nie.
Ma pani duży portfel pewnie.
Ale ja nie chcę.
No dobrze.
Handlową nie potrzebuję twoich pieniędzy.
Dzień dobry pani. Ja bym chciał pani wręczyć taki mały upominek z okazji zbliżających się świąt. 100 zł dla pani. Z okazji zbliżających się świąt, mimo że święta są dopiero w grudniu, ale i tak chciałem pani dać 100 zł. Może być to 200 zł. Ile by pani chciała? 100 czy 200?
A pan co, obrabował bank?
Nie, nie, po prostu bankomat mi za dużo wypłacił w sumie, no mam po prostu wypchany portfel pieniędzmi, mogę dać pani 200 zł na święta. Schowa pani sobie w jakiejś skarbonce, do banku wpłaci.
Nie, wie pan co, nie, w skarbonkę nie złożę.
No to są prawdziwe pieniądze, także nie ma się czego bać nawet.
Dobrze, oddam koleżance, która planowała kupować kanapki bezdomnym.
O, to idealnie, idealnie.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
200 zł na pewno się przyda, jeszcze na szczytny cel to tym bardziej jestem zadowolony. Tydzień.
Gdzie pan pracuje, że pan ma tyle pieniędzy?
A ja jestem biznesmenem takim. Do widzenia, miłego dnia. Szybka akcja. 100 zł mam dla pani.
A ja nie chcę.
Weźmie pani?
Nie, nie, nie.
A dla psa?
Też nie.
No, weźmie pani 100 zł, proszę.
A po co?
No bo ja się spieszę, weźmie pani po prostu 100 zł, nieważne dlaczego.
Odczep się pan od tego.
Weźmie pani 100 zł. To jest prawdziwe 100 zł.
Nie. A ja nie.
No proszę. A pies może by chciał?
Nie wiem, jak pana nie pogryzie.
Okej, no to pani może przekaże po prostu psu. 100 zł, prawdziwe 100 zł.
Nie, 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 nie chcę.
No ale czemu?
No się obawiam takich akcji.
Ale bo ja mam za dużo pieniędzy po prostu i muszę pani dać 100 zł, bo ja
A niby z jakiej paki na Polsce?
wypłaciłem pieniądze z bankomatu, ale okazało się,
No i co, i dlaczego akurat Do mnie pan nie przychodzi.
No, mówię pani, ja się spieszę, szybka akcja, bankomat mi wyda 200 zł za dużo, muszę komuś dać, bo ja nie chcę mieć tego na sumieniu po prostu.
Nie, ja...
Także pani weźmie, przyda się na pewno na święta. Poczeka pani sobie do grudnia z tymi pieniędzmi.
Nie.
No, ja mam za dużo pieniędzy, to one mi się wysypują.
To daj wszystkie. Jak dasz wszystkie, to ja to...
Ja pani dam 100 zł, bo tych potrzebuję akurat.
Aha.
No, to 100 zł.
A ja chcę wszystkie. Ja chcę...
No ja też chcę wszystkie.
A ta pani idzie, może pan...
No to pani też dam, ale szybko pani weźmie, proszę.
No.
100 zł, dobrze. To dziękuję pani bardzo, ja się spieszę, naprawdę dziękuję. Przyda się na święta.
I co? Co teraz?
Kupi pani sobie coś ładnego. Do widzenia. Mógłbym usiąść na chwilkę tutaj?
A tu możesz usiąść, ale nie między starsze osoby.
Bo ja mam w sumie taki problem, a zarazem prośbę. Bo widzi pani, tutaj mam portfel.
A ten to jest chłopak w tych krzakach i robi zdjęcia albo tego i go zaraz, zaraz tam podejdę. On się podniósł i tu
Ale...
Ja nie robię.
zakukiwał do nas. Co to ma być?
Bo ja mam problem ogólnie taki, że za dużo pieniędzy mam tutaj w portfelu. Chciałaby pani przyjąć ode mnie 100 zł?
Wiesz co? Lepiej idź stąd z tym portfelem. Idź sobie do kolegów.
Tak, ja tam nie mam żadnych pieniędzy w banku.
Do kolegów sobie idź, a nie tu starsze osoby, będziesz tu...
To znaczy? No ale koledzy właśnie nie chcą mi pomagać.
Co mnie twoje pieniądze, co nas twoje pieniądze obchodzą?
No bo mi się po prostu nie mieści w portfelu.
Czy słyszałeś, co powiedziałam?
Nie chce pani pomóc?
Jesteśmy starsze osoby, mamy prawnuków takich jak ty.
A co z tymi pieniędzmi chcę zrobić?
Ale to nas nie interesuje. Proszę odejść stąd.
Ale chodzi o to, że nie mieszczą mi się w portfelu. Pani widzi, że ja mam tutaj cały portfel wypchany.
A to ma podrobione, no.
No, po prostu muszę stówkę komuś dać.
Tak. Idź, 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 idź.
Ja my nie mamy żadnych.
Idź stąd.
Wzięłaby pani ode mnie, proszę.
Nie interesuje nas.
Mam swoje.
To ja może zostawię tutaj
A po co nam to?
Nie zawracaj nam głowy, bo policję wezwie zaraz.
100 zł. Dzień dobry. Ja mam szybkie pytanie. Chciałaby pani przyjąć ode mnie 100 zł z okazji zbliżających się świąt?
Nie chciałabym.
No niedługo święta. I po prostu chcę zrobić komuś taki prezent. Miły.
Ale ja dziękuję bardzo.
Na pewno?
Na pewno.
A to prawdziwe 100 zł.
Proszę pana, dziękuję. Chyba jasno mówię.
Okej. Dzień dobry, proszę pana. Już wkrótce święta, więc chciałbym panu zrobić taki miły upominek i dać panu 100 zł. Co pan na to?
Nie rozumiem.
Już wkrótce święta Bożego Narodzenia i z tej okazji chciałbym panu wręczyć 100 zł.
Tak. Po co nie złoto?
No nie wiem, mógłby pan zrobić komuś prezent albo sobie zrobić prezent.
<laughs> No nie, no już jest za darmo.
Chciałby pan 100 zł dostać? To jest prawdziwe 100 zł, nawet może pan pod światło. Wie pan, jak się sprawdza banknoty?
Nie.
No pod światło pan sprawdza.
Tak.
O, mamy tutaj pasek, czyli banknot jest oryginalny.
No dziękuję.
Na święta na pewno się przyda. Mimo że jest sierpień, ale odłożyłby pan sobie do skarbonki.
Dziękuję, na pewno. Na lekarstwo się przyda. Dziękuję.
To ja powinienem panu podziękować, bo ja po prostu wybrałem dzisiaj za dużo pieniędzy. Znaczy na co dzień mam dużo pieniędzy i po prostu od czasu do czasu przechodzę się w takie miejsce i rozdaję. No, już rozdałem chyba tutaj z 1000 zł.
Dziękuję.
To jeszcze raz panu naprawdę dziękuję. Do widzenia, miłego dnia.
Do widzenia.
Chciałby pan 100 zł? To dobrze. Przepraszam, bo ja mam taki problem. Widzą panie, ja mam tutaj dużo banknotów w portfelu i prośba jest taka, żeby któraś z pań przyjęła ode mnie 100 zł, bo mi się to nie mieści, nikt ode mnie nie chce wziąć tych pieniędzy.
No właśnie, nikt nie weźmie.
A to jest dla mnie naprawdę poważny problem. Pieniądze są jak najbardziej prawdziwe, można pod światło sprawdzić.
Nie, nie, nie. Nie, dziękujemy bardzo.
Ale proszę, mi naprawdę na tym zależy, żeby ktoś wziął.
To proszę iść do banku i wymienić sobie na 200 zł.
Ale ja komukolwiek chcę oddać, bo mam dużo pieniędzy i one mi się nie mieszczą.
No.
Pani zobaczy, jaki ten portfel jest wypchany, nawet nie mogę go do kieszeni schować.
Nie, nie, nie. No widzę, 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 są biedniejsi od nas, naprawdę.
No proszę, przyjęłaby pani ode mnie 100 zł, to naprawdę nie jest dużo.
No dziękujemy. Nie, dziękuję. Nie, dziękuję bardzo.
A ja mam po prostu taki problem, że mam za dużo. A i chcę być po prostu uczciwy, bo mi bankomat za dużo wydał i szukam kogokolwiek.
No to drugi raz musi włożyć.
Ale no jak mam włożyć do bankomatu, jak sobie ktoś to zabierze? Ja wolę przyjść do parku i dać komuś.
No ale na konto.
No proszę panią, wzięłaby pani.
Nie wiem jak. Nie, dzięki.
Może pani? 100 zł na pewno się przyda, a ja po prostu chcę być uczciwy.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.
Na pewno.
Na pewno.
No przyjęłaby pani.
Nie, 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 nie,
No proszę. No dobrze.
O, proszę z takim czymś iść do banku, naprawdę.
przepraszam.
To się tak.
Dzień dobry. Chciałby pan 100 zł przyjąć ode mnie?
Ну.
100 zł chciałby pan przyjąć ode mnie.
<laughs> Dziękuję.
Bo w sumie ma pan takie
Dziękuję, dziękuję.
buty średnie i kupiłby pan sobie może, no.
Ні, ні. Мої бути, то мої бути, вони bardzo добрі.
No to spodnie by pan sobie kupił.
І сподні bardzo добре, це таке.
Koszulę, zegarek nowy.
No, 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 no. Я як сідай, як тобі звати?
O, dobra, najlepiej. Bo chodzi o to, że ja mam, bankomat mi w ogóle za dużo pieniędzy dał i muszę je rozdać. Nie wiem, chciałby pan może na...
Як роздати?
No, bo szukam tutaj ludzi w tym parku i daję pieniądze.
Ти, як ти ім'я твоє?
Ja się nazywam Marek.
Марек. Добре, добре.
Siema, jestem Marek.
Моє ім'я Олександр.
Aleksander, tak.
Так, Марек, ти чим займаєшся в житті?
No, wybieram pieniądze z bankomatów. Okradam bankomaty i właśnie wydał mi za dużo.
<laughs>
Także 100 zł wziąłby pan ode mnie?
Ні, ні, я прошу, Марек, обкрадати банкомати – це твоя справа.
No proszę.
Ти bardzo умний.
Dobrze, proszę pana.
Ні, ні, я не можу взяти. Знаєш, що це?
Zostawię panu 100 zł tutaj.
Ні, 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 ні.
Zostawię 100 zł i idę. No proszę pana, ja panu podniosę, zostawię tutaj na ławce 100 zł, bo ja naprawdę nie potrzebuję tych pieniędzy.
Марек, я,
Niedługo są święta, zrobi pan komuś jakiś fajny prezent.
слушай, я їх не буду брати, вони так і будуть лежати. Я тобі кажу так, Марек. По життю я ніколи презентів не чекав. І чекати не będę.
Ale proszę pana, wziąłby pan ode mnie te pieniądze.
Ну не będę, ну не będę.
Pan zobaczy, jaki ja mam portfel wypchany, gdzie ja mam to wszystko mieścić. On się rozlatuje, ja ledwo co chowam go do kieszeni.
А вон їм дай, вони зараз пойдуть.
Za chwilę podejdę do nich, też im dam.
Сейчас им дашь, вони як урежуть этого Кока-Колы это, и będę.
No, zaraz do nich podejdę, też dam.
<laughs> Дай їм. Не, вот то дай.
Ale panu zostawiam.
Нет, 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 так і да.
Ja idę, ja idę. Muszę zostawić, przykro mi.
No Marek, końcówka, nie?
Tak, doszedłem do pewnego wniosku, dlaczego ludzie narzekają na brak pieniędzy. Po prostu tych pieniędzy nie chcą. Niektórym wciskałem te pieniądze i po prostu nie brali. No jestem po prostu w szoku. Myślałem, że każdy weźmie ode mnie te pieniądze. No ale cóż, myliłem się. To by było na tyle w tym filmie. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.